Nieprofesjonalne ze strony komisarza w Unii Europejskiej. Cóż to zazwyczaj, żeby polityk sprawujący władzę pisał jakieś listy otwarte do biznesmena z państwa z, spoza jego w ogóle władzy, czyli ze Stanów Zjednoczonych i właściwie o co, o co mu w ogóle chodzi. Wydaje mi się, że eurokraci mają zapędy do cenzury, a ta wypowiedź jest złożona trochę z ogólników i trochę z gróźb, dlatego że środki tymczasowe to są jakiegoś rodzaju decyzje o charakterze represyjnym, które mogą podejmować instytucje unijne. To pokazuje, że zrobiliśmy jako państwo rzecz bardzo niebezpieczną. My w Konfederacji, w Ruchu Narodowym, w innych formacjach krytycznych wobec Unii Europejskiej ostrzegaliśmy przez bardzo wiele lat przed przekazywaniem Unii zbyt wielu kompetencji. I teraz Unia występuje de facto przeciwko naszym prawom obywatelskim. No bo co to jest za język? Przecież on nie stawia żadnego konkretnego zarzutu, ale formułuje groźby. W naszym imieniu, w moim nie. Nikt w Polsce na ten temat nie dyskutował.